Wiecie, że popularne francuskie czasowniki, takie jak être, aller, avoir i tak dalej, mogą być używane także jako rzeczowniki? Eee, to chyba trochę dziwne. Zupełnie nie. Na przykład être, być, to także byt.
Jaki byt? Chyba odbyt.
Nie, byt w sensie osoba. Na przykład un être humain. Tak jak po angielsku human being. Mamy też le bien-être, dobre samopoczucie i na odwrót le mal-être, złe samopoczucie, psychiczny dołek. Coś o tym wiem. Avoir to nie tylko mieć. W języku księgowym to faktura korygująca, zaś w sklepie to suma pieniędzy do wykorzystania po reklamacji. A, to w sumie logiczne, because w tym sklepie coś mamy. Aller znaczy iść, jechać, zaś w formie un aller simple to już bilet w jedną stronę. A w dwie strony? Un aller-retour, un aller-retour, dosłownie pojechać powrót. Całkiem sprytne. Pouvoir to móc, ale także władza lub moc.
A jak będzie supermoc?
Un super pouvoir.
Okej, bo ja mam taki super pouvoir.
Devoir, musieć, jako rzeczownik to obowiązek lub praca domowa. No tego nie znoszę. Savoir, wiedzieć, potrafić, to także wiedza lub umiejętność. A to stąd jest savoir vivre, because wiedzieć jak żyć. Tak, a vivre też można spotkać jako rzeczownik. Les vivres to żywność, prowiant. <laughs> Śmieszny ten francuski. To na koniec powiem, że czasownikowi rire, śmiać się, zawdzięczamy śmiech, le rire. Podobnie jest z czasownikiem sourire, uśmiechać się, który dał nam uśmiech, le sourire. O.